Eksplozje podmorskich gazociągów Nord Stream jeden i Nord Stream dwa na Morzu Bałtyckim miały miejsce dwudziestego szóstego września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Uszkodzenia spowodowały trwałą przerwę funkcjonowania tych strategicznych tras przesyłowych rosyjskiego gazu do Niemiec. Dochodzenie przez wiele miesięcy nie ujawniło jednoznacznych wyników, ale niemieckie organy ścigania prowadziły intensywne śledztwo w sprawie możliwego sabotażu. Z punktu widzenia prawa karnego w Niemczech takie czyny są traktowane jako przestępstwo, sabotaż, niszczenie mienia, uszkodzenie infrastruktury krytycznej. W wyniku postępowania śledczego niemieckie sądy sformułowały zarzuty wobec kilku osób, w tym obywateli Ukrainy, których ujęto lub poszukiwano listami gończymi i E N A. Zatrzymanie w Polsce, okoliczności E N A. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku polskie służby zatrzymały obywatela Ukrainy, identyfikowanego tylko jako Volodymir Z, w miejscowości pod Warszawą na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wystawionego przez niemiecki sąd. Był on podejrzany przez prokuraturę niemiecką o udział w wysadzeniu elementów gazociągów Nord Stream w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Zatrzymanie poprzedziły rutynowe działania systemowe oraz uruchomienie procedur państwowych, które doprowadziły do ujawnienia jego miejsca pobytu. Mężczyzna został przesłuchany w polskiej prokuraturze, odmówił przyznania się do zarzutów. Polska prokuratura dokonała formalnego przesłuchania w obecności obrońcy i potwierdziła, że za Volodymyrem Z. wystawiono E N A przez niemiecki Federalny Trybunał Sprawiedliwości w Karlsruhe. Europejski nakaz aresztowania, a polski sąd. Po zatrzymaniu sprawa trafiła do polskiego sądu okręgowego, który miał rozstrzygnąć, czy zgodzi się na przekazanie podejrzanego stronie niemieckiej oraz wykonać E N A. Tymczasowe aresztowanie i przedłużenie. Sąd początkowo zastosował wobec podejrzanego tymczasowe aresztowanie, które następnie kilkukrotnie przedłużono, między innymi o czterdzieści dni w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku na wniosek prokuratury. Decyzja o odmowie ekstradycji. Ostatecznie, w połowie października dwa tysiące dwudziestego piątego roku polski sąd odmówił wykonania E N A i nie zgodził się na przekazanie Volodymyra Z. Niemcom. Mężczyzna został zwolniony z aresztu. Sędzia uzasadnił decyzję kilkoma argumentami, w tym brakiem podstaw do ekstradycji, ponieważ działania miałyby charakter związany z wojną na Ukrainie, a więc nie stanowią przestępstwa w rozumieniu polskiego prawa. Wskazaniem, że działalność podejrzanego mogła mieć związek z obroną narodową Ukrainy, interpretowaną jako działanie wojenne, a nie zwykły sabotaż. Wątpliwościami co do jurysdykcji niemieckiej, bowiem eksplozje nastąpiły na wodach międzynarodowych, a gazociągi miały różny status własności.
Reakcje polityczne i społeczne. Decyzja polskiego sądu została skomentowana na wysokim szczeblu. Premier Polski wskazał, że ekstradycja nie leży w interesie Polski ani w interesie sprawiedliwości, podkreślając jednocześnie, że o losie mężczyzny zdecyduje sąd. Po ogłoszeniu decyzji pojawiły się także demonstracje i protesty w Polsce, gdzie część uczestników domagała się, by podejrzany nie został wydany Niemkom. Stan prawny i perspektywy. Sprawa jest wyjątkowo złożona prawnie i politycznie. Z jednej strony dokumenty takie jak E N A zwykle wymagają automatycznego wykonania w państwach U E. Z drugiej strony sądy mogą odmówić ekstradycji, jeśli uznają, że oskarżenie dotyczy czynów, które w świetle prawa wnioskodawcy nie mają odpowiednika w prawie kraju wykonującego lub gdy sprawa dotyczy kwestii wojennych i jurysdykcji międzynarodowej. Niemiecki wymiar sprawiedliwości utrzymuje, że działania dotyczące Nord Stream stanowiły poważne przestępstwa i wszczął procedury śledcze przeciwko kilku osobom, z których jeden był już zatrzymany i wydany do Niemiec, we Włoszech. Podsumowanie. Sprawa zatrzymania obywatela Ukrainy w Polsce na podstawie europejskiego nakazu aresztowania wystawionego przez niemiecki sąd w związku z eksplozjami Nord Stream stała się jednym z bardziej kontrowersyjnych epizodów w relacjach prawnych między krajami U E. Pomimo zarzutów niemieckich władz o sabotaż, polski sąd ostatecznie odmówił ekstradycji, uznając między innymi kwestie związane z tokiem wojny na Ukrainie oraz potencjalnym brakiem podwójnej karalności. Jeśli podobał Ci się ten film i chcesz być na bieżąco z moimi najnowszymi treściami, nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj. Dzięki subskrypcji będziesz zawsze na czas z nowymi odcinkami, które dla Was przygotowuję. Jeśli film przypadł Ci do gustu, zostaw łapkę w górę, to nie tylko daje mi mnóstwo motywacji do tworzenia kolejnych materiałów, ale również pomaga innym znaleźć ten kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.